Czego szukacie? O, przyszła po mnie i moje pieniądze! Dziwny on. Dawno się nie widziałyśmy. Hej Zoe, zmieniłaś się. Jak się masz? Nieźle, jak widać. Dlaczego Leo się chowa? Ej, co jest z wami? Ona jest tutaj, żeby się zemścić. Ha, a po co mi to, skoro mam mapę skarbów? To był zwykły, nudny wieczór. Dopóki nie zauważyłam pewnej ciekawej mapy u strażnika. Wygląda na mapę skarbu. To nie ma żadnego sensu. Nie miałam papieru, więc musiałam improwizować. Ważne, żeby mieć czas na przerysowanie wszystkiego. Tak więc mamy przejść przez dżunglę z góry? Dobra. Cóż, wkrótce będę bogaty, więc nie potrzebuję już tej roboty. Nara! Juh, udało mi się to skopiować. Powodzenia, żebyś się nie zgubił po drodze. Ach, a kto potrzebuje ciebie i twojego skarbu? Jestem już giga bogaty. Naiwny Leo, nie wiesz, co tracisz. Dzięki temu będziesz mega, ultra, giga bogaty. Jestem gotowa iść za niego. Brzmi jak świetny plan na życie. Jaki wspaniały dziś dzień, a kawa wydaje się szczególnie dobra. To przyjemność. Hej, ktoś mnie to przerywać? Przestań! Ej, obudź się! Co się stało? Gdzie ja jestem? Przegrzałeś się na słońcu i leżałeś tu przez długi czas. Tak w ogóle, gdzie jest Zoe? Nigdzie jej nie widzę. O nie, ona ma jedyną kopię mapy. Więc gdzie mamy szukać skarbu? Mam doskonałą pamięć fotograficzną. Wiedziałaś o tym talencie naszej biedaczki? Pierwsze słyszę. Oto mapa. E, nie, pozwól, że ci pokażę. Moja super droga mapa z łańcuszka będzie lepsza. Musimy iść tędy. Nie, mylisz się, tylko marnujemy czas. Hej, ja też mogę przedstawić swoją wersję drogi. Powiedzmy, że to nasza wyspa, więc krzyż był tam. Ona zdecydowanie się myli. Zgadzam się z tobą. Która mapa jest prawdziwa? Emilki, Kai czy moja? Piszcie swoje odpowiedzi w komentarzach. Poszukiwania poszukiwaniami, ale obiad zjeść trzeba. Po prostu trzeba czekać na haczyk. Cóż, w porządku. Najważniejszą rzeczą w tym biznesie jest cierpliwość. Ale nie mam jej bez końca. Właśnie, żeby złowić rybę, trzeba myśleć jak ryba. Jestem genialna! Hej, gul gul, popłyń tutaj, jest bezpiecznie i jest jedzonko. Gul gul. Nie ufasz mi, kolego? To nie ma sensu. Hmm, może to zadziała. Mam bardzo smaczne jedzenie, chodź! Nigdy w życiu nie jadłam niczego lepszego. Gul gul! A cóż, lepiej się położę i pooglądam filmiki Okitoki. O, już jest! Nowa część osiłka i kujona w więzieniu! <laughs> Muszę szybko coś złapać na obiad. Wow, jaka ryba! Ale połów! Nie! Rekin? Żyje? Oszalałeś! A, zła syrenka! Odstraszyłeś mi wszystkie ryby! Każdy postanowił zdobyć jedzenie na swój sposób. Biedna Emilka wybrała bardziej tradycyjne metody. O, poproszę owoce i mleko kokosowe na obiad.
Muszę tylko jakoś to wszystko posiekać. Ale to nic. Kiedyś ustanowiłam rekord w grze Owocowy Ninja, więc jestem gotowa na mistrzowską lekcję. Ale dlaczego ona nimi tak rzuca? Gdybym tylko wiedział. Biedni ludzie mają swoje dziwactwa. Myślałeś, że ode mnie uciekniesz? Mam cię! Jesteś następny. Zmiłuj się nade mną! O, jak mogłabym skrzywdzić takie maleństwo? Chodź ze mną. Będziesz moim towarzyszem. Jeszcze trochę i będziesz miał fryzurę. No, teraz jesteśmy jak bliźniaki. Ci bogacze mnie nie rozumieją. Ale ty to co innego. O, spójrz, ciekawe co robi Leo. Gdzie jest skarb? Muszę go znaleźć przed innymi. O, wskazówka! Najwyraźniej coś tu jest. Czy to może być skrzynia skarbów? Znowu nic. To już piąty raz. Co ja robię źle? W porządku. Nie mogę się poddać. O, o, może tym razem nam się poszczęści. Daj spokój, przynajmniej kilka sztabek złota. Klapa. Czy mój wykrywacz metali jest zepsuty, czy co? Co, nic ci nie wychodzi, co? Może zacznij od zdjęcia złotych pierścionków na stopach, na które reaguje twoje urządzenie. <laughs> Ech, więc to w nich tkwi cały problem. Nie powinno ich zabraknąć. Trzeba było mi je po prostu dać. Gdzie one są? Tak, to odpowiedni rozmiar dla mnie. Mam genialny plan znalezienia złota. Podczas gdy ta dwójka błąka się po dżungli, ja złapię same bogactwa. Ech, nie lubię już łowić ryb. Nie, cofam to. Czy naprawdę złapałam złotą rybkę? To takie ciężkie. Może to naprawdę czyste złoto. Ale mam szczęście. Całe dwadzieścia dolarów. Emilka, daj mi przynętę. Właściwie łowię tutaj złote rybki. Z kolei Emilka znalazła już kilka innych bogactw. Teraz powinno pójść lepiej. Też mam taką nadzieję. Z moim przebraniem na poziomie osiemdziesiątym na pewno mnie nie zauważy. Mam nadzieję, że nie będzie znowu piszczeć nad pokrywkami konserw. Hmm, może coś tu jest. Po prostu muszę jakoś pokonać te krzaki. O, o, nie czuję się za dobrze. Muszę się ratować. Hmm. Biegające krzaki? I znów nic nie było. A wy? Znalazłyście coś? Nic oprócz twojego pierścionka i dwudziestu dolców Kai. Ech, może Zoe nas oszukała. Czekajcie, spójrzcie tam. Czy to wam czegoś nie przypomina? To ten sam krzyż, co na mapie. Nie ma czasu do stracenia. Biegnijmy! Kopać! I jest pusta. Może znalazła ją przed nami. Kochani, mam coś! Fuj, jakiś przypadek? Wygląda na to, że w końcu znaleźliśmy skarb. Aha, więc od tego wszystko się zaczęło. Życie jest piękne, kiedy jesteś giga bogaty i przystojny. Pełno tu też przysmaków i drogich drinków. Mam komfort na całe życie.
Mmm, moje kubki smakowe są w niebie. Panie Leo, mamy problem. Policja cię szuka. W całym mieście są plakaty. Co? Ale dlaczego? Ja nie zrobiłem nic nielegalnego. Dobra, wygląda na to, że musimy na chwilę zniknąć z pola widzenia. Zatrę ślady i pozbędę się potencjalnych dowodów. Wolność jest ważniejsza niż jakiekolwiek dokumenty. Cóż, nie panikujmy. Zajmę się wszystkim. Jestem wystarczająco bogaty, aby rozwiązać ten problem i załatwić wszystkie sprawy. Odbiór, znalazłem Leo Younga. Dzwonię teraz po wsparcie. Tak, nie jest dobrze. Wynośmy się stąd. Zoe, podaj mi rękę. Nie wyjeżdżam bez mojej asystentki. Stój natychmiast. Pożałujesz tego. Uff, czuję się jak w filmie akcji. Hej, nie zapomnij oddać mi mojej torby. Dobrze, że nie wiedzą, że jest pełna pieniędzy, bo inaczej by je sobie zatrzymali. Jesteśmy na bezludnej wyspie? Tak, nikt mnie tu nie znajdzie. Halo, jest tu ktoś? Tak. A! Jak zwykle chowam się za spódnicą mamusi. Idź sprawdź, kto to był. Aborygen? Duch? Niech ktoś mi pomoże. Chcę wrócić do domu, do mamy. Szaleję z samotności. Pomocy! O, cześć. A, pomóżcie mi! Cii, uspokój się. Lepiej powiedz nam, że jesteśmy tu sami. Tam jest ktoś jeszcze. O, nareszcie suchy ląd. Nie będę pokarmem dla ryb. Ale za długo już pływam i nie mogę się czołgać. O, teraz mogę. Trudno pozbyć się bogatych nawyków. Bogactwo na bezludnej wyspie? Dlaczego nie? Teraz nawet czuję się lepiej. O, użyję flary na wypadek, gdyby ktoś nas zobaczył. Czekaj, nie możemy pozwolić nikomu nas znaleźć. Wow, ale rakieta uderzyła prosto w cel. Och, co za szczęście. Hej, chciałam inny kolor słomki. Cieszę się, że nie spadł mi na głowę. Dlaczego mam najzwyklejszego kokosa? To niesprawiedliwe. Wydaje mi się, że to dlatego, że jesteś biedna, a ja jestem bogata. Ja ogólnie jestem giga bogaty. Jaki los czeka naszych bohaterów na bezludnej wyspie? Bądźcie czujni. Teraz nie muszę iść na studia i mogę odpoczywać cały dzień. To świetne miejsce do opalania. Hej, jaśnie pani, zejdź ze mnie. Promienie słoneczne idealnie padają na moją skórę. Wciąż tu jestem. Masz do dyspozycji całą wyspę i tu się kładziesz? Ale Kaja słucha teraz czegoś ważniejszego. Podcastu Jak się wzbogacić. Wypuśćcie mnie z tej pułapki, proszę. Dobra, Milko, uspokój się. Wychodziłyśmy z gorszych sytuacji niż ta. Będziesz musiała przypomnieć sobie dzieciństwo i popracować z łopatą. Uff, w końcu się udało. To właśnie dostajesz za zmuszanie mnie do kopania przez pół godziny. Ale lepiej ukryję dowody, bo kto wie, czy ta bogata dziewucha zdecyduje się zaatakować mnie swoim marudzeniem. Ech, gdzie mam leżeć, żeby znowu nikt mi nie przeszkadzał? O, tego właśnie potrzebuję. To idealne miejsce. Już się widzę, jak rozkładam hamak i chowam się w cieniu przed gorącym słońcem. A czyjaś domowa sieć rybacka posłuży jako hamak. Teraz i tak nie ma co łowić. Zawiąż wokół palmy i gotowe.
Jestem taka sprytna. O, co to za zapach? Fuj, ryba! A, jest taka śliska, to obrzydliwe! E? Czy to żywa ryba? Tak, kochanie. Na co się patrzysz? Wrzuć mnie z powrotem do wody. O, zabierzcie to ode mnie! Są tacy niegrzeczni. Co ona tam robi? Pff, a, będzie leżała w sieci rybackiej. Ubóstwo doprowadziło ją do rozpaczy. A co z Leo? Dlaczego wcześniej nie pomyślałem o zakupie własnej prywatnej wyspy? Hej, też tak chcę! Udowodnię, że jestem tak samo wspaniała jak on. Dobrze, że mój czerwony dywan jest zawsze przy mnie. Zoe, pracuj ciężej. Co za ustawienie, ta dwójka ma najlepsze miejsca. Chociaż to moja szansa, by udowodnić swoją wyższość. A stąd będę miała o wiele lepszy widok. Nadal będą mi zazdrościć. Hej, jak tam pogoda? Haha, wybrałam właściwe miejsce. Kaja, bądź ostrożna, bo spadniesz. Mam nadzieję, że mocno związałam materiał i nie spadnę w najbardziej nieodpowiednim momencie. Co za błogość. O, o, wypiłam chyba za dużo mleka kokosowego. O, za wysoko. Będę musiała skoczyć albo pęknę. Uff, wylądowałam na nogach jak kot. Hej, wszystko okej? Wszystko gra. Może ona jest tajną Spider-Woman? Och, co za ulga. Znowu wspinasz się na hamak? Myślę, że lepiej wrócę do mojego starego, dobrego leżaka. Tu jest o wiele lepiej i można się opalać. Mój żołądek się buntuje, potrzebuję czegoś do jedzenia. Ale nie ma farmy ani supermarketu. Co robić? Otóż to! Przypomnę sobie lekcję survivalu. Nie od parady byłam harcerką. Pierwszą rzeczą jest zbudowanie pułapki i włożenie do niej przynęty. Co? Wygląda realistycznie. Teraz powinnam po prostu się zaczaić i poczekać. Poproszę rybę w sosie śmietanowym, ostrygi, sałatkę krabową, krewetki w cieście, a także egzotyczne owoce. On to wszystko zje? Nie zapomnij o piciu. Dobra, zamówienie przyjęte. Idę po nie. Właściwie łowienie owoców morza i gotowanie nie są częścią moich obowiązków. Cóż, kiedy czekam na zamówienie, równie dobrze mogę coś zjeść. Halo, dowóz jedzenia? Przynieście mi sushi. Adres to bezludna wyspa. To się nazywa obsługa. Zoe mogłaby się od nich czegoś nauczyć. Mniam, mniam. Całkiem nieźle. O, jesteś głodna? Usiądź i spróbuj sushi pierwszej klasy. Co? Dzięki, nie trzeba. Nie potrzebuję jałmużny. Chociaż wygląda pysznie, ale wolałabym coś zamówić sama. Dlaczego akurat teraz? Bogowie szczęścia znów odwrócili się ode mnie. Już zmieniłaś zdanie? Sam sobie jedz surową rybę. Więcej dla mnie. Oto ona, mój skarb. Chodź do mamusi. Żarcie! Wygląda na to, że głód przyćmił umysł Kai. Jaka cudowna pogoda. O, czy Emilka złapała swoją ofiarę? Mój żołądek się niecierpliwi. Ach, obiad do mnie pełza. Ciekawe, co tam jest. Tak? Może dzik? Nie, nie jedz mnie.
To jest Kaja? Mój genialny plan nie wypalił. Najwyraźniej umrę dziś z głodu. Byłoby łatwiej, gdybym miała wędkę. Hej, co tam ma Leo? Mmm, z łososiem, mój ulubiony. Zoe, zjesz sushi? Czy on sobie jaja robi? Próbowałam złapać mu jedzenie na darmo? Lepiej zabierz ten kij, bo na wyspie będzie o jednego bogacza mniej. Po co mi to? Mm, może lepiej poszczęści mi się łowiąc ryby. Co to za życie na wyspie bez chatki? Czas przetestować umiejętności konstrukcyjne. Biedna Emilka, jak zawsze, polega tylko na sobie i na sile materiałów, które znalazła. Teraz muszę je związać tak mocno, jak się da, żeby nie było w nocy niespodzianek. Życie bez pieniędzy nauczyło Emilkę wielu rzeczy, na przykład jak zbudować schronienie własnymi rękami. Cóż, chyba jest nieźle. Co mam postawić na tych kijach? Hmm, myślę, że widzę coś przydatnego. Sieć innego rybaka wyrzucona na brzeg. Mam dzisiaj szczęście. Czy ryby na pewno zniknęły? Nie chcę popełnić tego samego błędu. Przywiążę siatkę do patyków, żeby nie dała się ponieść emocjom. A do środka włożę matę, którą znalazłam na opuszczonej łajbie. Gotowe. Witam w moim nowym domu. Wygląda jeszcze przytulniej niż ten ostatni. O, pójdę poszukać kwiatów, którymi udekoruję mój szałas. Nie powinna była zostawiać go bez opieki. Ups, wymazałam jakiś napis. E, tam. O, ktoś zbudował chatę specjalnie dla mnie? Jak miło. Wnętrze jest kiepskie, ale mogę to naprawić, bo nie na darmo noszę czerwony dywan. Teraz jest o wiele lepiej. Zrobię dzisiaj parapetówkę. Może powinnam urządzić tu imprezę? W takim razie powinnam go udekorować przed przybyciem gości. Widziałam kilka ładnych muszelek na plaży. Och, nie masz pojęcia, jak jestem zmęczony. Muszę odpocząć. Mm, na pewno. Chatka? Tu się zatrzymamy. Udekoruj ten śmietnik, żeby było mi tu miło. Zawieź tu mój ulubiony łańcuch. Wedle życzenia, proszę pana.
Yeah.
To miejsce wygląda teraz o tysiąc dolarów lepiej. O, idzie Kaja. Ej, co zrobiłeś z moim domem? O czym ty mówisz? To jest nasze. Co tu robicie? Teraz na moim czerwonym dywanie jest piasek, a poza tym to jest moje miejsce. Nie ma mowy. Mam oficjalne potwierdzenie tego, co powiedziałem. U, mam nadzieję, że się nie pobiją. Ten dokument jest fałszywy. Zawiązałam ten węzeł i znalazłam też siatkę. Tam jest mój czerwony dywan. Mój łańcuch jest tutaj, czyli to mój dom.
Oh.
To tak, jakbym oglądała jakiś program telewizyjny. Dobrze, że nie muszę brać w tym udziału. Jak myślisz, kto wygra tę kłótnię? Napisz swoje domysły w komentarzach pod tym filmikiem. Tak długo zajęło mi pływanie, a teraz w końcu tu jestem. Żaden przestępca nie ucieknie od funkcjonariusza Eryka. O, co to jest? Dowód? Podążam za gorącym tropem. A! Odbiór, znalazłem winowajcę! Jesteśmy tutaj. Pomóż nam!
Już idę! Zabierz nas stąd! To już koniec, możesz mnie aresztować. Ej, odsuń się, stoisz mi na drodze. O nie, dlaczego? Proszę, Zoe. Ale nie jestem winna. W przeciwieństwie do twojego szefa znamy o tobie całą prawdę. Co się stało? Ona cię wrobiła. Nie wierz mu, Leo. To było miesiące temu. On śpi? Świetnie. To moja szansa na zarobienie dużej kasy. I tak za mało mi płaci. Dowiedzieliśmy się, że podczas drzemki ona podpisała twoją ręką ważny dokument. Ale nie martw się, zostanie ukarana. Stój! Chcę prawnika! Zoe, jesteś zwolniona. Co za dramat. Tak, nie pójdę do więzienia. Uczcimy to? Ale z was marudy. Za nimi, zanim odpłyną bez nas. Czekajcie, nie zostawiajcie mnie! Bogini Syrenetu. To ujęcie zrobi wrażenie. Kolejna reklama sushi. Wieczór z Leo. Zoe, wygląda na to, że moje życie miłosne zaczyna się poprawiać. A co z ogonem? Co? Nie ma problemu. Patrz i ucz się. Dziś Kaja rozgrzeje parkiet. Samba, Leo, buziaki, czacza. Raz, dwa. Ups, co za pech. Proszę, pozostań przy życiu, mój drogi telefonie. Nie, dlaczego teraz? Idealna twarz Leo na wyświetlaczu zostanie zniszczona. Dam radę. Mocniej. Nogi wybieram was. Poważnie. Wygląda na to, że telefon Zoe też miał zaplanowaną zabawę na dzisiaj. Impreza bez selfie. Co to za magia? Nie ma nawet rysy. Dokładnie. Czas ujawnić ci mój sekret. Mój telefon też się zepsuł, ale potem znalazłam klej silikonowy. Załóżmy muszlę z morskich głębin. Przyklejmy drugą dla kontrastu. Dzięki temu nasze etui jest bardziej eleganckie. Dodajmy trzecią muszlę delikatnego koloru. Teraz umieszczamy naszego małego przyjaciela, kraba. Za pomocą pensety ostrożnie ułóż wzór cyrkonii przypominający bąbelki. Proszę, nie musisz mi dziękować. Wow, wygląda jak morze. Co ja bym bez ciebie zrobiła? O, to Leo. Czekaj, mogę iść z tobą na imprezę? Dobra, ale kontroluj te swoje przemiany. Szkoda, prawie to zrobiłam. Tak, jeszcze nigdy tak nie cieszyłam się na widok moich nóg. Ludzie też robią imprezy w pianie. Jakby w morzu nie było wystarczająco piany. Hej, dokąd idziecie? Najlepszy gość w mieście przyjechał do Kai, a my... Cicho! Mamo, idziemy potańczyć. Tańce? Ha, zaraz się tym zajmę. Dzień dobry, pani Kowalska. Mhm. Jestem Leo, zabieram pani córkę na imprezę.
Biedactwo. Hej, twoja mama chyba mnie nie słyszy. Idziemy? Mama Syrena nie wydaje się być zbyt zadowolona z ukochanej córki. Zostaniecie w domu. Ale dlaczego? To niesprawiedliwe. Dobra, zróbmy tak. Zaczerpnij powietrza. Człowiek do ciebie nie pasuje. Zapomniałem, gdzie był płot, po którym się wspinałem. Wpadniesz w kłopoty wśród ludzi. Wow, mamo, to okrutne. Coś ciągnie mnie w dół. Ramię, siostro. Zobaczysz, mama ma zawsze rację. Moje serce jest złamane. Nie płacz, jestem przy tobie. Rodzina jest ważniejsza. Nie smuć się już. Mamy nie ma. Zaraz to naprawimy. Bum! Zobacz, jak fajnie wyszło. Tylko nie to. Znowu ogon. Uwierz w siebie. Ups. Co za dziecko wieloryba. Nogi ze mnie. Lepiej poćwicz więcej. Taka sztuczka wymaga tylko czasu. Nie. Dalej. Dziewczyny. Kryję cię. Kochane, idę do babci. A co to za cud natury? Tylko ćwiczymy przemianę ogona. Nigdy więcej rybiej głowy. Uff! Ha! Moje niegrzeczne dziewczynki. Teraz już poważnie. Żadnych imprez, bo zamieszkacie w delfinarium. Po prostu zostańcie w domu. Dobrze. Do zobaczenia, kochane. Pa, mamusiu. Co my tu mamy? Święte żółwie, ale się zabujałam. To Leo? Nowa impreza. Ale nie możemy. Zapomniałaś, co mówiła mama? Tak naprawdę nie chcę mieszkać z delfinami. Mam pomysł. Jestem nieśmiała. Dokąd poszła? Nie zaszkodzi się upewnić. Potrzebuję czegoś innego. O, to jest idealne! Właśnie tak. Uff, wreszcie. Czuję wolność. Mam złe przeczucia. Nie możemy iść na imprezę, prawda? Tak. Dobrze, do innych ludzi. Pewnie. Hmm, ale jeśli zrobimy tu imprezę, to nie musimy nigdzie iść i łamać zakazów mamy. Nie wiem, Kaja. Tak jak myślałam. Od tak dawna marzyłyśmy o tańcu i zabawie. Dobra, wchodzę w to. Nasze małe syreny są gotowe na szaleństwo. O, o, porażka. Jak zwykle. To koniec mojej zabawy? Dobra, przestań marudzić. Pomyślimy o specjalnym tańcu dla ciebie. Prawie zapomniałam. Leo, witaj na naszej imprezie. Chwileczkę. Bingo. Mam nadzieję, że trauma psychologiczna nie była zbyt głęboka. Impreza stulecia nadchodzi!
Więc impreza musi być bezbłędna. Od czego by tu zacząć? Sprawdźmy listę zadań. Ile tego jest? Zaczniemy od smakołyków. Co powiesz? Zgoda. Zacznijmy teraz! Do koktajlu syreny potrzebujemy lodu i picia o smaku cytrynowym. Wypełniamy tylko połowę szklanki, bo główną atrakcją jest ta aromatyczna oranżada winogronowa. Wygląda na to, że narodziła się tu prawdziwa magia. Udekoruj napój małymi żelkami i pięknym plasterkiem pomarańczy dla kontrastu. A czym jest napój bez słomki? Ostatnim akcentem jest gałązka mięty lub rozmarynu. Nasza uczta jest gotowa! Wow, chcę od razu spróbować. Mmm, pyszne! Zostaw to w spokoju. Nie mamy dużo czasu. Okej, chwileczkę. Co dalej? Musimy zrobić wszystko przed imprezą. Uff, zrobiłyśmy świetną robotę. Powinno wystarczyć dla wszystkich. Ale co za niechlujny wygląd. Tak, to nie będzie dobre na imprezie. Ciekawe, czy ten lakier pasuje do mojego looku. Nie, to nuda. Kiedy się tego nauczę? To nie działa. Spokojnie. Ogon! Mam tego dość. Jak długo możesz być mi nieposłuszny? Muszę o tym zapomnieć. Normalne syreny mają inne obawy. O, mogę zrobić świetny dodatek. Do podstawy używam kawałka gęstego polietylenu. Wycinam pożądany kształt i zaklejam kilka miejsc klejem, aby przymocować błyszczącą wstążkę lub paski folii. Z tej strony przykleję ładny element ze starej broszki mojej mamy. Na koniec dodamy kolorowe cyrkonie w różnych rozmiarach. Oto nasz odświętny dodatek. Sprawdźmy, czy pasuje. To idealna dekoracja. Hej Zoe, spójrz co... To ci zwrot akcji. Nie wiem, jak to się stało. Teraz jestem dziwolągiem. <laughs> Ten strój jest zdecydowanie wyjątkowy. Ciuchy wybrane. Ale co ze mną? Samolub, jak zwykle. Goście? Tak wcześnie? Ale sala imprezowa nie jest gotowa. Panikuję. Potrzebuję trochę powietrza. Och, bierzmy się do pracy. Teraz to już coś. Łańcuchy same się nie powieszą. Zaczekaj! Organizowanie imprez to ciężka praca. Nawet spokojna Kaja postanowiła włączyć tryb turbo. Dla kogo mogła tak bardzo się starać? Pospiesz się, długo nie wytrzymam. Jak w czarny piątek. Zrobię sobie małą przerwę. Przepraszamy, mamy problemy techniczne. Nigdzie nie odchodźcie.
Cóż, przynajmniej próbowałam. Jak ja wcześniej na to nie wpadłam? Czy ktoś wspina się na dach? Hej! Witamy! Wow, dajcie mi się rozejrzeć. Nigdy wcześniej nie byłem na tak stylowej imprezie. Przejdziemy do historii. Piątka! Miło cię widzieć, Kaja. O, Leo, udało ci się przyjść. Ups, jestem wyczerpana po przygotowaniach. Biegnij do swojego księcia. Baw się dobrze. Oto one, gruchające gołąbki. Jesteś taka słodka. Kaja będzie taką piękną panną młodą. Myślę tylko o tobie. To moja ulubiona piosenka. Podobno goście zakochali się też w smakołykach syren. Muzyka jest super. Ty i Kaja dałyście z siebie wszystko. Na długo to zapamiętamy. Dzięki. Hej ludzie, co powiecie na kąpiel w naszym basenie? O, to świetny pomysł, siostrzyczko. Wskoczmy do wody! Czy mi się wydaje, czy one są trochę dziwne? A co z deszczem? Woda! Kochani, chodźcie! Nie, dzięki. Obejdziemy się dziś bez pływania. Ale jest ciepło! No dobrze. Co oni wiedzą o zabawie? Chodźmy do Eryka. Ale słodycze nie były złe. Wezmę parę ze sobą. Ha! Jutro sama zrobię najfajniejszą imprezę. Radość już opadła i coś gorszego walczy, by ją zastąpić. Pani Kowalska ewidentnie nie pochwali tego bałaganu. O nie, mama nas zabije! Jak możemy szybko posprzątać dom, tak żeby mama nie widziała? Kochani, piszcie w komentarzach! Jedyne co kocham to kontrabas. O, tylko śnie. Tworzysz swoje i podziwiasz. Ach, te maniery morsa. A co jeśli mama utknie w toalecie? O, już utknęła? Dobra, niech tam posiedzi. Od Leo? O, na pewno ogląda osiłka i kujona w więzieniu.